Cześć, witam was. Jest to odcinek z nowego sezonu Skyblocka, już drugiego.
<laughs> Kurwa, chciałem tobie zni- <laughs> chciałem tobie, tobie chciałem zniszczyć, ale jest ten e, anty-P V P.
<laughs> Ze mną jest... No, ze mną jest Szefo e, i będziemy grać w Minecrafta, tak jak to przystało na porządnych polskich youtuberów.
No.
No i od razu powiemy na wstępie, że my tu troszeczkę ułatwili się gra. Jak to jest głośno?
Tak, stworzyłem sobie swoją wyspę, po, po czym zabrałem itemy ze skrzynki i dałem Pudzianowi. Tepnąłem się do niego, dałem jemu itemy i, i doszedłem, do, doszedłem, doszłem do jego gildii.
No, gildii. <laughs> Pozdro.
<laughs> Sorry, sorry, za dużo się gra w tego, na P V P.
Minecraft na modach. Jak widzicie, szefo tu już ogarnia, zaś się będę opierdzielał przez całą e, serię, ale dobra.
<laughs> Nie, powoli trzeba farmę, bo już nie mam sprinta.
E, dobra, to co ja mam robić, powiedz mi, szefie.
No kurde. Widać, że wiesz, kim ja jestem dla ciebie. <laughs> Nie, żartuję oczywiście. Yy, znaczy nie wiem, od, od czego zaczynamy.
Zaczynamy od tego, żeby odcinek był fajny.
Wiesz co, słuchaj, yy, mi jakiś ogólnie typek dał trzy żelaza i nie wiemy, co zrobić. Czy wiaderko, żeby tą wodę przenieść, czy tylko diamenta wykopać.
Wiaderko mamy, przenosimy diament.
Ogólnie czekaj. Dobra, a jak wodę przeniesiemy na farmę?
Przecież mamy wiaderko, stary. Z lawą, ale jest. Właśnie, to ja zrobię generator koko koko kobla.
A! Dobra, ja wezmę cztery koble, żeby tego.
Dzięki.
Tutaj ładnie, spoko.
Jak ja ci z siedmiu kobla zrobię generator kobla?
Jest, pięknie. Tutaj jest tego.
A.
No to zrób na razie wykop, tylko po prostu wykop i zrób tak, żeby wykopać parę kobla, a potem zabierzemy z powrotem.
Dobra. Ja tu już kopia, kopia, kopia. Czekaj, jak się robił generator kobla, żeby teraz nie spierdzielić tego? O Boże, stary, nie, jak go to zje... Czekaj. Na pewno lawa na dwie kratki musi być.
No ja nie wiem, to już rób tam.
Na pewno woda na jedna kratka. No teraz co pierwsze, lawa czy woda? Dom pierwszo lawa. I tu dopiero... To?
Aha, i tak w ogóle nie, nie wiem jak to powiedzieć, chcieliśmy może przeprosić was za to, że nie było żadnego inf- filmiku informacyjnego na temat właśnie tamtej poprzedniej części Skyblocka, znaczy poprzedniego sezonu, że nie został on zakończony.
Jest! No, mi się wydaje, że nie był potrzebny, nie? Ale dobra. Mm, może jakiś...
Ogólnie też nie wiem, czy, zau- czy usłyszeliście, mam nowe mikro. Znaczy nie mam, tylko od kolegi pożyczyłem, ale jeżeli jest dobre, to po prostu kupię drugie takie.
No. Jest dobre, mo mały.
Reklamujemy mikro, czy nie?
Co?
Reklamujemy mikro, czy nie?
Nie, nie reklamujemy, bo... Bo te mikro ma pewno osoba, której nie lubi.
Dobrze.
LOL, akacja sapling! No nawet nie wiedział, co, że to dodali w tym update'cie. Myślałem, że na modach gro.
No są, przecież są nowe te.
No stary, ja się nie znam na nowym Minecrafcie. Boże, już w Minecrafta nie grał długo.
Dobra, wiesz, dobra, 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 słuchaj. Y, dawaj wykopiemy może tak, czaj. Daj mi wiaderko.
Tyn, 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 tyn.
Dobra, jest z lawą, to czekaj, lawę na chwilę.
Tu masz puste.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj.
Nie, dobra, dobra, no bo cię po... Dobra.
Zrobię tutaj, wiesz, dwufazowy, <laughs> dwufazowy.
Bo...
E, zrobię, zrobię, zrobię. Czekaj.
Ja robię już dwa kilofy, nie?
Zrobię generator, żeby był po prostu, wiesz, na dwa koble. To wiesz, wykopiemy tak ze dwa staki i potem skopiemy tego dirta.
Moż ty mój murzaju.
Ale to myślę, żebyśmy zrobili chyba w tym, później jak ci się wydaje, w timelapsie, co? Te kopanie kobla oraz skopywanie wyspy, co?
Zjebałem! Zjebałem! Stary! Tu miało nie być kobla. Ja. Nie, właśnie tu miało nie być tego, czekaj, czy... Żeby to się nie... Weź wyciąg ta lawa.
Ja pier... Czekaj chwilę. Nie, dobrze jest. Dobrze jest.
Dobra, to... W... No, jak się zepsuje, będzie na ciebie. Ej, działo. Ej, to jednak...
Jezu, jak szybko odnawia kobla, lol. A nie.
<laughs> Ej, nie, szybko strasznie. Jak na singlu, patrz.
A no?
Dobra.
Przez to, że tak mało osób po prostu gra na serwie, bo jak pewnie zauważyliście, jest około dwudziestu osób. Chyba że pójdzie...
No.
A nie, w sumie, yy, dobra.
To ja mam taki pomysł, że robimy cięcie albo timelapsa i kopiemy.
E, nie, timelapse będzie lepiej chyba, wiesz?
Dobra, to ja tam fajnie jakoś porobię. A propos cięć. Mam takie fajne mm, e, przejścia między cięciami. E, to jest ze Sweetpacka. E, to idzie pobrać e, za darmo, jest to na licencji Creative Commons, także ja mogę tego używać. No i może teraz zaprezentuję, jak to wygląda, jak będzie przejście na przyspieszenie, co?
Fuck! Pudzian. To nie jest śmieszne. <laughs>
Ja pierdzielę, jaki murzaj! No coś ty zrobił!
Jak zebrać? No. O Jezu, czekaj. Jak zebrać?
<laughs> Pozdro, cztery minuty kopania z y, kilofem żelaznym chyba to jest.
<laughs> Jak się zrobił? No nie wierzę. Wiaderko nie działa.
<laughs>
M A J Arena A R R, please.
Dobra, stary, weź rób żelazny kilof i to kooptera, murzaju.
Czekaj chwilę! Jak zebrać <laughs> Ja. Czekaj, mamy lawę do, jeszcze jedną.
No mamy lawa jeszcze jedna.
Tylko jak to zniszczyć?
Nie! No. Kilof. Żelazny trzeba zrobić.
Czekaj, ma ktoś pożyczyć?
Jaka jest żelazo?
Ja mam w ekwipunku. Spytałem, czy ma ktoś pożyczyć na chwilkę. Nie wiem, wątpię szczerze, żeby ktoś pożyczył, ale może ktoś się trafi jednak.
Kurde!
No daj mi ten kilof żelazny, to wykopia.
Ale nie mam żelaznego kilofa.
No to zrób! To, to wykopia.
Czekaj.
Murzaju.
Fuck! Ja pierdzielę.
Jeszcze deszcz.
No nie! To może my tu zrobimy cięcie, Pudzian, co? Znaczy ty zrobisz cięcie i...
Dobra, to robimy cięcie i ogarniemy tego, ten obsydian. No.
No raczej, bo to...
Dobra, jeszcze no to ogarnąć trzeba.
Tylko nie skacz po polach, nie? Żeby to nam ładnie urosło.
Stary, pójdź, to nie naprawimy. Trzeba ten, to zrobić jakoś fajnie.
Już to zrobimy, dobra, e, czaj.
Nie, stary, trzeba to zakopać.
Ale na razie tylko, żeby wykopać po prostu trochę kobla.
Patrz. No ja, ale patrz, wiesz co, bo musimy od nowa zrobić ten generator. Bo to nie będzie, bo obejrzysz, patrz.
Czemu? Czemu nie będzie?
Bo trzeba, bo ja mam pomysł na generator. Nie pamiętam teraz jak właśnie. Czekaj. Zrobimy...
No to włóż tutaj lawę tutaj. I zrobimy dwustanowiskowy.
No, dobra, wkładam lawa.
Czekaj, dobra, czekaj, wezmę dwa piaski na przykład. I to, co jest piasek, dobra, czekaj.
Czekaj, o...
To...
Nie! Zatłucz mnie. Jospod z dwoma wiaderkami.
No nie! Ja pierdziu.
Dobra, witam was po cięciu. Mm, już tu gromy, gromy, mamy kobla.
E, tak, e, ja bym z mojej strony oczywiście chciałbym e, e, serdeczne podziękowania dla Suska, który nam pożyczył diamentowy kilof na początku, ponieważ e, źle zrobiłem <laughs> generator i zrobił się obsydian. Na, szczę na szczęście nam pożyczył ten kilof, potem mu oddałem go.
No.
Kilofem żelaznym próbowałem wykopać <laughs> tego diamenta, ale mi spadł na sam dół.
Oczywiście.
Trudno. A potem nam dał, nam dał wiaderko, bo Pudzian dwa razy, znaczy dwa razy, raz spadł w przepaść z dwoma tymi, z dwoma wiaderkami.
Mm. No zdarza się każdemu, tak jak ka to, to jest tak jak z dziećmi.
No, <laughs> no właśnie.
Zrobione przez przypadek. <laughs>
<laughs>
Nie, no dobra, tak się śmieję teraz. Eee...
No ty śmiej się, a sam nie wiesz, czy nie jesteś.
Kurde, jeszcze mi drewno spadło. Dobra, no to tak, no to robię, chyba nam wezmę, zrobię po czym. Po czym robić? Po łopacie, co? Bo chyba będziemy tą wyspę już się robić, za tą wyspę brać powoli.
Oh yeah.
O, touch my tralala.
E, rob. To może... Oh, you touch my tralala. Mm, I ding ding dong.
My ding ding dong. Trzymaj dwie łopaty, bo tutaj tak zajdzie tego. Dobra.
Ej, stary, ja mam taki pomysł.
Niszcz tą brzozę. Brzozę niszcz.
Kilofem, dobra.
Nie, to nie jest brzoza.
Brzoza. Brzuski lubi S K K K K K F. <laughs> Aha, dobra, ja się pomylił drzewa.
<laughs> Ja pierdzielę. Dobra, to już ścięte. Ogólnie jaki robimy za zarys tej wyspy?
Zarys wyspy powinien być prosty i komfortowy w używaniu.
Dobra, cześć, spytam Suska, albo nie, dobra, nie, to już go pytał, to nie.
Mam pomysł taki, żeby tu dobudować platformę na kobla osobno, na generator.
Chciałem... No tak, tak, tak. I właśnie nie wiem, jak tutaj zrobimy to. Powiedz mi, Pudzian. To źródełko zostawiamy, tak?
No. Zostawimy to. Mm, I ta farma na razie. Na razie zajmujemy się generatorem kobla. Nafarmimy kobla.
Chociaż wiesz co? Jak, jak chcesz, to możesz kopać tego kobla w timelapsie, ja wtedy zrobię dookoła ładnie, tutaj to, to, ja to, to ogarnę.
No. Dobra, to ogarnij.
Albo ty możesz, słuchaj, a ja będę kopał kobla.
Dobra, to idź murzynić kobla, bo ja cały czas murzynię kobla.
Dobra, słuchaj, weź, weź kobla tego i tego dirta, co tutaj jest, tego on niżej.
No.
Zamień go na kobla i tego stone'a niżej też zamień na kobla.
Dobra.
Gdzie takie koblowe te, nie?
Dobra, to co, timelapse czy jak? Co robimy?
Znaczy nie, jak ty, jak, jak ty robisz właśnie coś takiego bardziej ciekawego, to bez sensu, żeby był timelapse, nie?
Nie, bez timelapse'a, nie? No, dobra. To ja tu murzynię sobie.
Dobra.
Dobra, to teraz wymyśl jakiś <gasps> ciekawy temat do rozmowy. Yy, no.
Ty wymyśl ciekawy temat do rozmowy. Dlaczego ja?
Ej, że, że, że żelazo, żelazo, żelazo.
A może tak... Może taki całkiem, nie wiem, taki z dupy temat, znaczy z dupy temat. Nie wiem, sobie bym mógł się spytać Suska, czy by nie chciał tego, może następnego odcinka z nami, nie wiem, znaczy nagrać, nie wiem.
O dupy.
Może pogadać z nami.
Szczerze...
Na jakimś T S-ie czy na czym.
Mm, szczerze to wątpię, bo... Kurde, nie chcę tego żelaza stracić.
Czemu wątpię?
Szczerze to wątpię, nie wiem, nie? Ale jakoś tak mi się nie wydaje, żeby on chciał z nami nagrywać. Nie wiem, ja też nie lubię...
Znaczy tak, gościnnie w odcinku.
No ja też nie lubię nagrywać z takimi osobami nieznajomymi, nie?
Znaczy no tak, ale wiesz, taki na, na T S-ie nawet, żeby Skype'a nie podawać, nie? Wiesz, jeden odcinek, tak, on wyspę swoją pokaże, my swoją, tak wiesz, pogadamy, pogadamy.
No może, nie wiem.
On nam coś opowie o serwie, bo my tu gramy pierwsze pięć minut, dziesięć. On wiesz, jak, jak już długo gram, to się zna na tym, nie? Na tym serwerze, znaczy wie co i jak.
No.
No co, zapytać go, czy by chciał następny odcinek, czy coś?
No.
Dobra. E, kurczę, wyjdę tylko z wody, bo mi jeszcze tego.
Ej, a jak robić tu, żeby dwie kratki były, czy jak? Patrz.
O, tutaj węgiel znalazłem, o dziwo, dobra. Już idę zobaczyć.
Patrz, że tak, nie? Że tutaj...
A czy to jest zaś?
Y, tu i tak, y, tu wszędzie kobel, ja?
E,
Nie tu. Nie, tak? Czy jak?
e, czekaj. Tak jak było, ten dirt, co skopałeś.
Aha, i tu kobel wszędzie.
O. I tu niżej, teraz ten poziom niżej. Nie, nie, już tutaj nie. Poziom niżej, o, tego stone'a wykop i wiesz, i kobla zamiast niego wsadź.
Aha, dobra, będę wsadzał kobla, ha, ha, ha.
<laughs> Bardzo śmieszne.
Joke. To może opowiem o murzynach coś, jakiś żart, co?
Jak znasz.
Dobra, no to wymyśliłem co mnie, pochwalcie mnie za to w komentarzu. Eee, co robi murzyn podczas seksu?
Nie wiem.
Kradnie cnotę. No, teraz wszyscy się śmieją i beczą ze śmiechu, nie.
<laughs> Fajne to.
Ja to na chamsko nawet wciepał, bo koledzy uznali, że to jest spoko całkiem żart o murzynach. Oni lubią murzynów, ja też lubię murzynów. Mm, Famous, pozdrawiam cię.
<laughs>
Heheszki. Dobra, co teraz zrobić?
E, znaczy, czekaj. Tak myślałem, wiesz co, może... Skop najpierw może te, te drabinki. O, Susek, przynajmniej się ten, ile ma lat, piętnaście ma, czyli spoko nawet ten ogarnięty, nie, do odcinka.
Ja, z... no żeby nie miał tego głosu. Nie no, ale nie będzie miał, wątpię raczej, nie?
No ja też. Dobra, e, czekaj, chciałbyś z nami nagrać e, gościnny odcinek?
Gościnnie.
Gości... Dobra, nieważne.
No, ugoszczony. <laughs> Czego ugo ugoszczymy go?
Tak, na, na wyspie, na której nie mamy nic. <laughs>
<laughs> Postawimy mu troszkę wody we szklance, których nie ma w Minecrafcie. W butelce, nie mamy butelek, przetopiemy.
Przetopimy szkło i będzie.
Mhm.
Zależy kiedy, o której godzinie. Kiedy byśmy drugi nagrywali?
Nie wiem. Kaś ty jest, murzynie?
<laughs> W dupie.
Chłe, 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 chłe. A, faktycznie w dupie.
<laughs>
Ej, a mam taki pomysł, nie? Bo już sprintu nie mam i sobie chyba dedno. A, jeszcze to mogę skopać.
Ale po co będziesz sobie nabijał tylko te, wiesz co? Będziesz sobie tylko nabijał zgony. Bez sensu. Lepiej bez sprinta biegać.
Ja tam...
Ja biegałem bez sprinta, ale niechcący nadziałem się na, na kaktusa i padłem.
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs> Czy zapomniałem, że tego. Zapomniałem, że kaktus kuje. <laughs>
Mm. <clears throat> Dobra, to czekaj, ja tu to tak zrobimy, bo to musi być fajnie.
O, napisał, że, że luz, że od piątku ma ferie. Bo mu napisałem, że w sobotę może wieczorem byśmy nagrali.
No ja też mam odcinek.
Wiesz, do tego czasu, wiesz, skończymy już, wiesz co, generator, nie? Znaczy generator, wyspę troszkę ogarniemy. A ty masz fajnie, ja mam dopiero na koniec lutego ferie.
No.
Nie! Jest! Jest, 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 jest diament. Myślałem, że do lawy wpadł.
Kaj, tu jest motyka!
Nie ma! Ukradli.
Jak to nie ma?
O, węgiel znalazłem.
No brawo.
<laughs>
Węgiel w Minecrafcie, nowość, kurde.
Z kobla mi wypadł, no dobrze. A mi w łapy zimno.
To se z... Dobra, nie.
Dobra, już mam trzydzieści siedem kobla, wiesz co?
Nie, nie boję się. Nie, nie boję się.
W śmietniku śpię.
Dziewczynom nie podobam się.
Dobra, jak tu robimy? Ten stawik odrobinkę pomniejszamy, bo on trochę duży jest.
Ja bym zrobił osobno platforma na farma, a potem dopiero generator kobla, a tu bym na razie tego w kobla. A tak w ogóle to, mm, bo jo, nie? Jo, jako youtuber, jo już mam dość dużo nagrania, nie? I tam nawet jak te cięcia zrobię, to będzie z dwadzieścia minut i ja by to chciał skończyć ten odcinek.
No co ty, po tych cięciach będzie dwadzieścia minut? Jak my pół godziny gramy już. Dopiero gramy pół godziny.
No. No.
Z czego tam wyszło to jeszcze to, że tam itemki przerzuciliśmy. Dodatkowo jeszcze to cięcie, bawienie się z tym obsydianem. No coś ty. Nie będzie dwudziestu, po cięciach nie będzie. Po cięciach nie będzie na pewno.
No dobra, no to możemy to ogarnąć jeszcze. Proponuję tak, zrobić...
No to to może w timelapsie tutaj.
Dobra, to budujemy platforma na... Co? Na...
Platforma, a nie, nie najpierw tą ogarniemy jako pierwszą, bo potem będzie trudno nam trochę. Ja bym na początek pomniejszył to jeziorko troszkę, patrz. A żeby tutaj zostały dwa? Tak, o, bym pomniejszył je.
Aha, no dobra, no to jak chcesz.
O jedno, nie? Żeby one było, żeby one było, o, ale mniejsze, zobacz, fajnie wygląda, fajnie.
No i tak na środku w sumie może być. No dobra, jak tam chcesz. To robimy jakiegoś tam lapsa, nie? I to pomniejszymy.
No, no, no. Dobra.
Chociaż nie, wiesz co? Nie opłaca się timelapsa robić.
Czemu?
Stary, na dwie minuty?
Jakie dwie minuty? Przecież to tutaj trochę nam zejdzie teraz, jak to ogarniemy ładnie.
Eee, tam gotosz.
No nie wiem, jak chcesz. No to zróbmy tak, yy, może byśmy zrobili od wody, czyli dwa. Czy to jest moja logika teraz będzie?
A nie lepiej jakby zrobić jakieś coś łatwiejszego? Musi być raz, dwa, trzy. Dobra, powinno styknąć.
A czekaj, bo tu mamy spawn, ty, o oh fuck.
No właśnie.
A czekaj, da się ustawić set home'a? Set home.
A ja nie mam dostępu do tej komendy.
Nie ma takiej komendy. A jak tyś to... A, set home. Nie masz dostępu do tej komendy.
<laughs> Dobra, Susek.
Kurde.
Nie ma Suska, nie, to kto nam pomoże?
Mm, ten, pójdź, mam taki pomysł, żeby e, po prostu przenieść te bajorko kajś w kąt.
Czekaj, e, spytałem się, czy da się zmienić setką wyspy. Bo jak może się da, no to elegancko. Już możesz, no fajnie.
Proponuję zbić to. I patrz, i tutaj zrobimy fajne bajorko. Stary, tutaj w rogu, nie? Tu patrz, zrobimy fajne bajorko. Będziesz to będzie spoko wyglądać.
A ja bym w sumie tutaj zrobił, wiesz co? Bo zobacz. Jakby się tutaj zrobiło tak.
Patrz, i tu można cztery, na cztery kratki może możemy zrobić. Patrz, pyk, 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 pyk. I tu na cztery kratki możemy posadzić y, rzeczy. Weź, wylej woda.
Niech mi nie o co ci biega, wiesz co? Dobra, wiesz co? Zróbmy najpierw może po prostu zwykłe źródełko wody, co?
Stary, daj mi... Dobra, muszę sobie wezmę.
Tutaj zrób zwykłe źródełko wody. Albo czaj.
Ale stary, patrz!
Co?
O, nie, nie rozumiesz, co ja chcę zrobić. Daj mi woda.
Nie mam.
Kaj masz wiaderko.
W ręce.
Daj mi woda.
Może najpierw zrobić lepiej tego jest.
Nie wiesz?
Źródełko wody i zostawić. Potem dopiero zrobimy gdzieś tam dalej, przeniesiemy sobie stawik.
A myślisz, że co ja chcę zrobić teraz?
Dobra, nieważne.
Patrz, pyk. I patrz, i tu sobie zrobimy taką...
Zobacz, czy na pewno, zobacz, czy na pewno jest nieskończone źródełko. Dla pewności. Dobra, okej.
Patrz. I teraz zrobisz tu na cztery i mamy już plantacja fajną mało. Ale jest. Widzisz?
Znaczy czekaj, może najpierw... Nie, nie, nie. Ogarnijmy najpierw tą wyspę, żeby to była taka mała wyspa główna. I tak jak na poprzedniej wyspie, może będą odchodzić w różne strony, co?
Aha.
Tam będzie na przykład generator, tam farma, tam magazyn, czy coś takiego, wiesz co chodzi.
Aha, dobra.
To teraz trzeba skakać.
Tańcz, głupia, tańcz, kiedy... Dobra.
Ale fajnie, mało osób jest, jak zrobimy też grinder, no to wiesz, będzie fajnie wtedy.
To dobra, to trzeba się skupić tu na tych czterech klockach. Od tych czterech klocków budować. Nie?
Czekaj, dobra, jeszcze raz. Eee, czekaj.
Robimy wyspa z kobla, nie?
Czekaj, czekaj, zostaw na razie, ja się sprawdzę, czy da się jakoś zmienić setką wyspy. O. Weź tego diaksa odłóż tamtej, tej, tej, nie? Wiesz czego.
No, no.
Help rules, A F K, help, kit.
Dobra. Mm.
Ty, wpisz sobie kit gracz. Fajny item dostajemy.
O, no. Faktycznie dirta się dostało.
Czekaj, e, Ksonias da się jakoś e, zro, e, przenieść
Co dwanaście godzin, ej, to luzik jest.
spawn wyspy. Pytałem tego, czy się da jakoś przenieść spawn wyspy. Mam nadzieję, że się da.
Wyspy.
O, jest! Dzięki wielkie. Dobra. No to co robimy? E, tutaj czekaj.
Tu.
Czekaj, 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 czekaj.
Tu.
Daj mi, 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 daj mi. Odejdź, odejdź. Nie, nie, nie dawaj, nie dawaj.
Ej, nie.
O, na, na, na dirtach tych.
Patrz.
Tutaj, o, na samym środziu, na samym środku. Będzie troszkę ciekawiej.
Poprawiono koordynaty, jest.
Jest?
I od tych dirtów robimy koblem, ja?
Tak. Ty, czemu mnie tutaj przyniosło na home?
Dobra. Kaj.
<laughs>
Ej, stary, czekaj. Czekaj. I S fix home. Dom. Ej, stary, lol! Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. I S set home. Jest, patrz teraz. I S set home. A.
Ja w psychom nie mam.
Dom.
A dobra, jest.
Jest idealnie, nie? Dobra. Tak.
E, dobra. No to co? E, chyba na, na tyle już będziesz kończył powoli odcinek, co?
Ja, już możemy kończyć odcinek.
A na sam koniec będziesz mógł wrzucić, wiesz, e, z cztery screenshoty, nie? Z tego, co nam tutaj wyszło ładnie.
No, to yy, rozbudujemy to i na koniec wam pokażę screenshoty, czyli to by było na tyle w tym odcinku. I P macie oczywiście w opisie. Yy, jak wam się podobało, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Yy, też napiszcie, czy... Oczywiście, jeśli chcecie, jeśli chcecie.
No, czy, znaczy, no, czy chcecie serię, nie? Czy wam się podoba ogólnie, bo jeżeli nie, to nie wiem, czy będzie Pudzian to nagrywał.
No. No, znaczy, jak nie będę nagrywał, to na pewno będę grał, bo mi się chce.
No tak, mi się też właśnie zachciało.
No.
A zwłaszcza, że jest fajny serwer, nie?
Mm.
Nie ma lagów w ogóle, cobble od razu dropi, co jest najlepsze.
No.
Bo niektóre są serwery, co graliśmy na tamtym, co czekaliśmy pół minuty na kobla.
Y.
Nie no, nie pół minuty, ale pięć sekund się czekało.
Z dziesięć nawet. Dobra, to my to rozbudujemy se poza odcinkiem. Jeszcze wam dam na koniec screenshoty. Albo po prostu dogramy, nie? Jak, y, jak to wyszło.
No chwilkę i potem wetniesz to, nie? Znaczy wkleisz na chwilkę.
No, no, to ja to wkleja. Dobra, to cięcie.
Dobra, witam was po cięciu. E, do mnie te cięcie było cholernie długie, było aż jeden dzień. Niestety Sebastian jest niedysponowany dzisiaj. E, nie wiem, czy będzie w ogóle na Skype'ie. No ale dobra, zbudowałem coś takiego. E, I teraz y, będę budował takie dróżki e, dwu... W ogóle tu będzie płotek, nie? E, teraz będę budował takie dróżki. Zaraz wam pokażę. Mm. Że tu będzie płotek i tu od tego. Tak, dobra. To jeszcze się może jakoś zrobi lepiej. Dobra, i tu będą takie płotki. O, jeszcze tu. Tak. I tu będą płotki tak dookoła, a tam będą dróżki. Rozumiecie, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Na razie to tu muszę posadzić po drzewku, bo nie mam. Tu mam cały magazyn w ogóle za wyspą prawie, że. Tak jakby. E, dobra. To teraz już wiecie, o co chodzi. Ja robię następne cięcie. No i widzimy się za chwilkę po następnym etapie budowy. Dobra, witam was po następnym cięciu. Zrobiłem, no niedużo, bo zrobiłem coś takiego. E, jak widzicie, tu przeniosłem te źródełko. E, I nic więcej, już nie będę tu nic bez y, szefo, nie będę nic bez niego już robił więcej na tej wyspie, e, bo on tu ma fajne pomysły, godo mi. I, i ten. Także to by było na tyle w tym odcinku. Cześć, trzymajcie się, na razie.